A większą mi rozkoszą podróż niż przybycie. Pod takim tytułem rozpoczęła się trzydniowa konferencja Studenckiego Koła Naukowego Historyków przy Uniwersytecie Łódzkim.
W ciągu 3 dni trwania konferencji będzie wiele ciekawych wydarzeń okołokonferencyjnych, takich jak inauguracja, 15 listopada, godzina 14. Usłyszymy ciekawy wykład magistra Andrzeja Kąpy, specjalista od historii Bizancjum, połączony z prezentacją. Wykład ma na celu nam pokazać, ile dawnego, starego Konstantynopola jest w dzisiejszym Stambule. Poza tym mamy zaplanowane spotkanie z człowiekiem, który przejechał Szwecję rowerem, a także wysłuchamy ponad 80 referatów i weźmiemy udział w licznych dyskusjach.
Patrzymy na świat z różnej perspektywy. Historycy przez pryzmat czasu, geografowie poprzez przestrzeń. Spotykamy się dzisiaj, by odnaleźć wspólną drogę porozumienia, do której mam nadzieję, że dojdziemy podczas sesji i towarzyszących im dyskusji.
Instytut Historii zgromadził fascynatów wielkich wypraw odkrywczych, dzieł podróżniczych, a także słynnych opisów podróży. Każdy z uczestników mógł ulec tej podróżniczej atmosferze. Historia nudna? Konferencja pokazała, że jest zupełnie inaczej.